Zadanie siódme, równanie x plus jeden podzielić na x plus dwa w nawiasie razy x minus trzy też w nawiasie równa się zero. W takim zadaniu najważniejsze jest pamiętać, by, że mianownik nie może być równy zero, czyli ten dół tego równania, czyli x plus dwa nie może być równy zero, ani x minus trzy też nie może być równy zero, ponieważ te wartości mnożymy przez siebie, także jakby chociaż jedna z nich była zero, to cały ten mianownik byłby równy zero, no czyli z tego wyznaczymy, że x nie jest równy minus dwa, no i x nie jest równy trzy. W tym zadaniu to akurat nie jest takie ważne, ponieważ tutaj od razu widzimy, że jeśli, żeby była, żeby znaleźć sobie miejsce zerowe, no to musimy zrobić, że x plus jeden równa się zero i z tego widzimy, że x jest równy minus jeden. Z tego będziemy mieli odpowiedź już, ale warto pamiętać, że jakbyśmy na przykład mieli taką liczbę, że jest x plus jeden w liczniku, a w mianowniku będziemy mieli x plus jeden, tutaj będziemy mieli resztę tak samo, czyli x plus dwa razy x minus trzy. I kiedy to się równa zero? W takim wypadku odpowiedzią nie byłoby minus jeden, ponieważ powinniśmy zacząć od skrócenia przez siebie tych wartości i wtedy by było, że jeden na x plus dwa razy x minus trzy to będzie równe zero i wtedy by nie było żadnych rozwiązań tego równania. No, także pamiętajcie o tym, że to licznik musi być równy zero, czyli góra, a mianownik nie może być równy zero, czyli ten dół.